Dzień dobry. Już w ten piątek zapraszamy Was bardzo serdecznie na Strassenfest na Meidlinger Hauptstrasse trzydzieści sześć, SoftRock Cafe. Zapraszamy Was na dobre zapiekanki, na pierogi.
Pierogi będą ruskie z mięsem i kapustę z grzybami, nasze polskie specjalitety. Będą piwa z butelki polskie, polskie i żywca, żywiec, a lane Puntigamer.
Marek T V. Dziękujemy bardzo.
Do widzenia, pa!
Bye bye.
Zapraszamy!